Cześć, mi się witam serdecznie, drodzy koledzy, drogie koleżanki. Dzisiaj samemu, bez Wiktorka. Wiktorek jest na badaniach. Musi przejść badania, ponieważ w przyszłym tygodniu będą mu wycinać trzeci migdał. Trzeba zrobić tam pewne po prostu, no, no trzeba zrobić badania, żeby go dopuścili do tego. Troszeczkę jest przerażony, także dajcie mu otuchy tutaj w komentarzach, łapkując ten film do góry. Myślę, że go to ucieszy, bo on ogląda każdy film, który wrzucam na, na YouTube'a. Także z góry Wam dziękuję, a ja dzisiaj zapraszam Was do mega puchy. Jak widzicie, puszka jest otworzona. No niestety, moi drodzy, tak to jest, jak jest dwójka małych dzieci w domu. Zostawiłem tą puszkę na krześle. No i Lena się dorwała, moja córka. Zauważyłem to troszeczkę za późno, kiedy już to było wszystko wysypane, folii już na niej nie było, saszetki były wysypane, limitki były wysypane. Włożyłem to po prostu, nawet nie wiem, czy te limitki się zgadzają, ale mam nadzieję, że tak. Tutaj mamy Cristiano Ronaldo, no, to już jest nasza powtórka, dwie kolejne Wam pokażę później. No i tutaj powinno być dziesięć saszetek, a czy będzie dziesięć saszetek, zaraz się przekonamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Widzicie, nawet są poprzewracane. Po prostu wziąłem to ze stołu, bo to tak pół, połowę na stole, połowę na ziemi leżało. I włożyłem tylko, żeby, żeby było i teraz Wam chcę to zaprezentować. Poluję na, na topa, na top playersa, ponieważ jeszcze nie udało ani mi, ani Wiktorkowi się trafić tej karty, więc na razie jest bardzo, bardzo e, słabo. Mamy tutaj key playera, to już tutaj troszeczkę zmąciłem. Bazówek Wam będę tylko tak szybko przeleciał. No tu jest ta broszura, to już każdy wie, też sobie online zagramy, myślę, w weekend. No i tu jest ten wspomniany, ale mamy Grzegorza Krychowiaka, nie kojarzę. Nie, chyba miałem key playera Grzegorza Krychowiaka. Wiem, że tam Łukaszowi Musiołowi chyba jedna karta brakuje do kompletu. Także gratulacje, już na pewno gdzieś sobie, jak nie trafił, to gdzieś sobie załatwił, więc oczekujcie filmiku pierwszego na YouTubie z kompletu. O, mamy Rising, zobaczcie. Rising Star? Teraz mnie trochę zwiesiło. Co to jest? Teammate? Od kiedy są Risingi? Mamy Goal Machina Lukaku. Ale Rising? Od kiedy jest Rising?
Zobaczcie. A jest, Jezus Maria, taka bazówka, ale się zwiesiłem. Ja tych bazówek już nie oglądam i to dla mnie już jest co innego, a to jako bazowa. Oj, czemu one tak dziwnie jakoś powkładane są? W puszce były inaczej powkładane, mi się wydaje. Co druga była w puszce. A tutaj jakoś ostatnia, tak, to w blistrach tak były. Coś dziwne. Patrzcie! Ale jajka, drugi Krychowiak. No, dziwne. Te saszety tutaj. U, u, ułożenie jak z blistra. Rising znowu i Game Changer Muriel. No nie kojarzę, nie kojarzę. Game Changer to już jest fajna karteczka. Czyżby ta puszka, coś mi tutaj ta puszka śmierdzi. Wam powiem szczerze, w sensie, o, każda inaczej ułożona jest. Jakaś zbita, zbitka z różnych. Mamy tutaj Fansika, Akinfiejewa. No i dwie karty bazowe. Fansika dodamy sobie tutaj. Znowu fansik. I znowu tak, patrzcie, no. Strasznie zszurnięta ta pucha. Gdzie ta pucha była kupowana? Czekajcie, gdzie ją kupowałem? W Empiku czy... Nie, w Kolporterze, w Inmedio chyba. Błaszczykowski, kolejny Polak. Proszę bardzo, na fansie, fajnie. Tak, w Inmedio chyba. Kupowałem jakieś gazety Wiktorowi i on mówi, a wezmę sobie jeszcze jedną, bo już jedną otwierałem. Zobaczcie, Lukaku. Ale ta puszka jest jakaś taka, zobaczcie. Yy, dwa razy Krychowiak i dwa razy Lukaku. No, jakaś taka yy, ściema trochę z tą puchą. No. Lekka ściema. Pogoda się zrobiła. Zaraz idę z Leną na spacer. I mamy Nikola Stanciu. Nikolaj Stanciu i karty oczywiście bazowe. No i gdzie ten top player? Ale mam pecha, naprawdę, no. Nawet eksperta nie ma.
Mam pecha. Taka jest moje przeznaczenie. Jak sądzicie? Nie, no znowu fans, kurde no. Pan powiem, kiedyś najlepiej to mi się otwierało chyba mm, Buffon, nie miałem go chyba. Champions League trzynaście czternaście, tam to jednak się otwierało. No i ostatnia saszetka, moi drodzy. Mamy jeszcze dwie limitki. Jest ekspert, no przynajmniej jest ekspert Żirkow. Nie mieliśmy tego eksperta. Jest ekspert, jest Game Changer. No ale jak na czterdzieści pięć złotych to słabizna. Limita, którą mam. E, limita, którą mam. I Mario chyba nie mam. Także no, szału nie ma. Szału nie ma. Zakryjemy może Game Changera. No ale cóż, teraz już będzie coraz więcej powtórek. No czekam na te top playery. Gdzie są te playery? To mnie najbardziej tu wkurzyło. No ale też się tak czasami widocznie zdarza. No i co? Trzymajcie się, dziękuję. Pozdrawiam i do następnego. Pa, pa!